Demoniczna duchowość. Wiele osób, głównie z zakorzenionymi wierzeniami religijnymi, twierdzi, że wiele aspektów takiej współczesnej duchowości New Age, nie wiem, jak karty tarota, przepowiadanie przyszłości czy astrologia, są iście demoniczne. To samo mówią na przykład o wielu wiadomościach czy książkach, które zostały channelowane, bądź o wychodzeniu z ciała i podróży astralnych. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć nieco o takiej koncepcji, że to wszystko jest złe i demoniczne oraz o tym, w jaki sposób wiele z tych aspektów to tak naprawdę narzucone przez siebie, przez Kościół, przez jakieś tradycje, ograniczenia. Powiem dodatkowo, jak, nie wiem, gdy naprawdę ktoś się natknie na jakąś zły aspekt tej duchowości, jakiś demoniczny, to powiem, jak z tego ewentualnie wyjść oraz jak wziąć moc w swoje ręce i jak tak naprawdę stać się wolnym człowiekiem. Dlatego, że jesteś zainteresowany i sam nie wiesz, czy to wszystko jest dobre, czy może lepiej tego unikać, bo nie wiem, to jest złe, opęta nas i tym podobne, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Mam na imię Aleksander. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o demonicznym aspekcie duchowości. Ja będę się trochę z tego śmiał, ponieważ tak naprawdę dzięki temu, że się śmiejemy, że wyśmiewamy coś, co nas na przykład chce przestraszyć, to wtedy to nie ma nad nami mocy, no bo nas nie przestraszy. I tak naprawdę wiele osób mówi, że to jest demoniczne, to jest demoniczne i mamy iść do Boga, ale tak naprawdę te osoby są głęboko we wnętrzu, tak, te osoby głęboko we wnętrzu boją się tego wszystkiego. A jak wiemy, strach jest bardzo, ale to bardzo nisko, znajduje się w skali świadomości oraz jest bardzo nisko wibracyjną emocją. W ogóle strach nie jest dobry i strach nie ma w sobie nic tak naprawdę duchowego. Jest to zwykła reakcja naszego organizmu, że się czegoś boimy, miało to być ewolucyjne, abyśmy po prostu przetrwali. Dlatego, jeżeli ktoś się tego boi, tego boi, bo nie wiem, to jest demoniczne, bo tu może coś mu zagraża, to tak naprawdę ta osoba nie jest wcale w duchowości, w duszy, lecz jest w swoim ego. Ponieważ według wielu mistyków i według wielu doświadczeń nawet zwykłych osób, w tym mnie, nic we wszechświecie nie może nam zagrozić. Ponieważ, i o tym mówi wiele tradycji, ja też nie chcę ich brać na słowo, jednak mówię, to jest akurat zgodne z tym, o czym wiem i z tym, czego doświadczyłem, to w wielu tradycjach człowiek ma naprawdę bardzo, ale to bardzo dużą moc. Dusza człowieka jest, no jak wiemy w ogóle w tradycjach duchowych wszelkiego rodzaju dusza jest niezniszczalna I tak naprawdę nikt bez naszej zgody, ponieważ działamy na wolnej woli, nie może nam, nie wiem, zaszkodzić, nie może nas opętać, nie może nami manipulować. I wszelkiego rodzaju, nie wiem, opętania, wszelkiego rodzaju próby manipulacji, że ktoś został zmanipulowany, czy wszelkiego rodzaju, nie wiem, skuszenia na złą drogę, czy skuszenia do zrobienia czegoś złego, to tak naprawdę zawsze w każdej z tych sytuacji my wydaliśmy na to zgodę. My po prostu zgodziliśmy się, aby, nie wiem, ta osoba nas namówiła, żeby zrobić to, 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 a to okazało się złe. Nie wiem, na przykład pozwoliliśmy sobie właśnie poprzez strach i niskowibracyjne emocje, pozwoliliśmy bać się, nie wiem, jakichś demonów czy szatanów i po prostu z tego względu, no nagle oni mają nad nami kontrolę, bo my nie zrobimy tego, jesteśmy ograniczeni. I tak naprawdę człowiek dąży do braku ograniczeń, ponieważ tutaj mówimy o ewolucji człowieka, o ewolucji duszy. Według wielu tradycji, według regresingu hipnotycznego człowiek dąży do wiecznej ekspansji i do perfekcji, po której, no, gdy dochodzi do mistycznego doświadczenia, do takiego oświecenia, no człowiek nagle zdaje sobie sprawę, że tak naprawdę wszystko jest jednym i on również jest częścią tej całości, że nie ma żadnej tak naprawdę separacji pomiędzy człowiekiem, pomiędzy nami, a tym, co nas otacza, bądź, nie wiem, innymi istotami, czy to ludźmi, czy to zwierzętami, czy to innymi, nie wiem, jakimiś bytami astralnymi i tym podobnym. I właśnie wtedy podczas oświecenia człowiek ogarnia, że wszystko jest jednym. I tak naprawdę, jeżeli wszystko jest jednym, no to jakim cudem mielibyśmy oddzielać, że nie wiem, że my jesteśmy wszystkim jednym, ale musimy unikać, nie wiem, jakichś demonów, musimy unikać tego, tego i wszystkiego. No tak naprawdę taka osoba wypiera ciemny aspekt, wypiera tę negatywność. Ja nie mówię, negatywność na pewno nie jest dobra, jednak właśnie trzeba mieć moc nad tym, aby negatywność nie miała nad nami mocy, czyli po prostu musimy poskromić wszelką negatywność w nas, na przykład różnego rodzaju rzeczy, jakieś, nie wiem, może mamy jakieś negatywne myśli, może mamy, nie wiem, jakieś złe rzeczy w sobie, albo, nie wiem, wstydzimy się przeszłości i tym podobne, to trzeba to wszystko poskromić, trzeba no wziąć to w swoje ręce i po prostu nie pozwolić, aby to miało nad nami mocy. I tak jest ze wszystkim. I na przykład wiele osób, które podróżowały astralnie, mówi, że takim właśnie remedium na, nie wiem, gdy, nie wiem, jak spotkamy jakąś negatywną istotę, która chce nam zaszkodzić, jest to, że my mamy moc, to ta istota nie ma nad nami mocy, ponieważ my zajmujemy się nami, ona ma moc może nad sobą, nad swoim żywotem. Oraz można nawet ją wyśmiać, ponieważ wyśmianie, czy nawet tutaj niektórzy mówią przekazać miłość, to wszystko jest wyższa częstotliwość i dzięki po prostu emanowaniu i wysyłaniu na tę, nie wiem, istotę negatywną wyższej częstotliwości, to ona albo ucieka, ponieważ jest tak negatywna, że wypiera tę pozytywność i że, nie wiem, nie chce tej pozytywności, albo nawet czasami były przypadki, że przemienia się w dobro. Dlatego zło, ze względu, że jest bardzo nisko wibracyjnie, zawsze można przemienić w dobro poprzez właśnie dobre intencje i poprzez to, że dobro ma moc, a nie zło. Ponieważ mówię, dobro jest nisko wibracyjne i tak naprawdę, gdy my się boimy zła, boimy tego demonów i innych takich, to my tak naprawdę oddajemy naszą moc tym istotom, aby nas ograniczały. A tak naprawdę powinniśmy, no jeżeli wszystko jest jednym, szerzyć to dobro, żeby wszechświat, tak jak i my, dążył do perfekcji i aby wszystko zamieniało się na lepsze, ewoluowało w stronę, no powiedzmy, całości i całości dobroci. Inną kwestią często tutaj wspominaną w komentarzach i z którą się natknąłem, jest to, że wiele osób jakieś złe byty tutaj sprowadza, albo nie wiem, że ktoś zacznie się bawić jakimiś kartami tarota czy astrologią, to go nawiedzą złe byty. Tak naprawdę to jeżeli jakieś, posiadamy takie wzmianki, że nie wiem, jacyś magowie, astrologowie i tarociści przywoływali jakieś byty, żeby podawały im informacje, to te osoby tak naprawdę były słabe i znowu oddawały moc tym osobom. I to świadczy nie o tym, że to wszystko jest demoniczne, lecz świadczy to o tym, że te osoby po prostu nie miały świadomości, wcale nie były oświecone, wcale nie były jakimiś guru i tym podobne, ponieważ jeżeli wszystko jest jednym, to tak naprawdę my mamy całą moc i my możemy dojść do każdej wiedzy, jaką tylko sobie zapragniemy, jaką tylko sobie wymarzymy. I oczywiście ta wiedza może nie przyjść nam od razu, jednak może przyjść podczas na przykład takiej eureki, podczas, nie wiem, na przykład uczucia intuicyjnego, czy na przykład podczas snu, jak to podczas snu dostawało informacje wielu naukowców, wielu wynalazców i tym podobne. I dlatego pamiętajmy, że nie powinniśmy dawać odpowiedzialności za te informacje i za nasze życie żadnej innej istocie. Dlatego nie powinniśmy, nie wiem, przywoływać jakichś świętych mistrzów, aby podali nam informacje, a nie powinniśmy przywoływać jakichś innych istot, bo właśnie ktoś może się natknąć na przykład zamiast anioła na demona. No i właśnie, żeby w ogóle całkowicie pozbyć się takich głupot życia, to po prostu powinniśmy wziąć sprawy w swoje ręce, wiedzieć, że wszystko jest jednym i że my mamy no tak naprawdę taką samą moc jak, nie wiem, inne istoty, jakieś wyższe anioły, żeby dowiedzieć się tego wszystkiego, że po prostu tutaj jesteśmy na ziemi, może jeszcze nie ewoluowaliśmy do takiej formy blisko Boga, blisko źródła, lecz w końcu możemy dojść do tej formy i nie potrzebujemy żadnych innych istot, ponieważ wiele osób myśli, że oni nie mogą sami wyciągnąć z siebie informacji, to nie wiem, potrzebują jakichś tam właśnie jakichś mistrzów, takich to się nazywa Ascended Masters, czyli tacy oświeceni mistrzowie muszą przybyć i podać nam tą wiedzę, albo że potrzeba właśnie channelować jakichś kosmitów. Jednak to jest tak naprawdę w ogóle nieprawdą i tak naprawdę my możemy mieć wszystko, możemy osiągnąć wszystko, możemy dowiedzieć się wszystkiego. Jak nie teraz, to za jakiś czas i tak naprawdę możemy sobie używać tarota, żeby na zasadzie synchroniczności i na zasadzie tak naprawdę własnej intuicji się o czymś dowiedzieć, ponieważ to tak jak, nie wiem, byśmy przeglądali książkę i nagle dostali eureki, tak samo rozkładając na przykład kartę tarota, możemy nagle dostać eureki patrząc na jakąś kartę, na jakąś informację i to będzie czysto wewnętrzne, to nie oznacza, że jakieś demony czy inne istoty nam przesłały tę wiadomość. Oraz tak samo możemy, nie wiem, korzystać z astrologii, że po prostu patrzymy i to wybieramy to wyłącznie, co z nami rezonuje, ponieważ to, co z nami głęboko rezonuje, jest najczęściej naszą prawdą i po prostu jest taką prawdą objawioną przez nas samych, a nie właśnie przez inne istoty, ponieważ takie zwykłe informacje, które często nie rezonują albo często czujemy się dziwnie na jakieś informacje, to tak naprawdę to nie są nasze własne informacje, to nie jest nasza wewnętrzna prawda, czyli no z jednej strony może to być prawda, jednak może jest jakaś zniekształcona, może jest przekazana w zły sposób, albo może nie dotyczy tak naprawdę nas. Dlatego jak widzimy, może, no wiadomo, tak jak w samym człowieku istnieją ciemne części człowieka związane z tą niższą naturą oraz te wyższe, jasne światłe, to tak samo jest najprawdopodobniej w całym wszechświecie. Dlatego tak jak istnieją dobre istoty pełne miłości i współczucia, tak samo pewnie istnieją negatywne istoty, ponieważ nawet no, znajdujemy, nie wiem, złych ludzi na ziemi, no to czemu we wszechświecie również nie miało być zła? Jednak, żeby to zło nie miało na nas wpływu i żebyśmy no, nie uważali, że to jest demoniczne, to, to i tamto, nie powinniśmy oddawać mocy żadnej z tych istot. Po prostu nieważne jaki wielki diabeł, nikt nie ma nad nami mocy tak naprawdę. Nieważne jaka istota, nie ma ona nad nami mocy, my mamy świadomość, my jesteśmy tak naprawdę suwerenni, samo stanowimy o naszym życiu. A tak naprawdę współczesne społeczeństwo, i to jest ten zły aspekt dzisiejszego świata, przystosowało nas, że my nie stanowimy o sobie, tylko inni o nas stanowią. Nie wiem, stanowi o nas szkoła, stanowią o nas autorytety, stanowią o nas politycy, co jest tak naprawdę jedną wielką nieprawdą i abyśmy no przeszli do tej nowej złotej ery, to najpierw trzeba to wszystko usunąć, pozbyć się tego i wyrobić tutaj nowe, no nie chcę powiedzieć nowy porządek świata, bo to się źle kojarzy, jednak nowe, powiedzmy, normy społeczne i polityczne. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam pomógł, że zrozumieliście wiele rzeczy i przestaniecie się w końcu bać i przestaniecie w końcu mówić, że to jest demoniczne, tego unikam, że to ma nade mną moc. Nie, wcale nad tobą nie ma to mocy i nawet jeżeli coś jest demoniczne, no to jeżeli zdecydujesz tak, to to nie będzie miało na tobie wpływu. Dlatego mam nadzieję, że ten odcinek był bardzo informacyjny oraz pomocny. Na dzisiaj byłoby to tyle. Pozdrawiam Was i do zobaczenia do następnego odcinka.